Cześć, siemanko, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj krótki filmik, na którym pokażę Wam, jak do pilarki tarczowej zrobić sobie taką podstawową szynę, prowadnicę do cięć wzdłużnych. Zapraszam. Co potrzebujemy do wykonania takiej prowadnicy? No cóż, jest to oczywiście pilarka, do której chcemy zrobić tą prowadnicę, wkrętarka, kątownik stalowy oraz kawałek sklejki. Długość sklejki taka, jaką po prostu chcemy mieć długość szyny, natomiast szerokość musi być co najmniej taka, jak szeroka jest podstawa pilarki. Zaczynamy robić. Pierwszy krok to przykręcenie naszego kątownika do sklejki za pomocą wkrętów samowiercących. Tylko że uwaga, przykręcamy go w ten sposób, a nie w ten sposób, ponieważ tutaj ten element wtedy wystający będzie wadził nam o silnik pilarki. Zaczynamy. Kątownik mamy przykręcony. Tak to wygląda. Przechodzimy do kolejnego kroku. No i kolejnym krokiem jest po prostu przyłożenie podstawy pilarki do przykręconego kątownika i odcięcie nadmiaru sklejki po całej długości. Zaczynamy. No i to w zasadzie cała filozofia. Tak naprawdę prowadnica jest wykonana. E, oczywiście ta linia brzeg sklejki jest linią, która będzie nam wyznaczała cięcie. No ale przytniemy sobie coś e, na próbę, żeby przetestować, jak to działa. No i co, długość tego blatu to sto dwadzieścia centymetrów, moja prowadnica ma około sto trzydzieści. Także spróbuję sobie po długości przeciąć ten blat. Zrobiłem sobie tutaj oznaczenia. Przyłożę do nich przykładnicę, szynę, zwał jak zwał i tniemy.
Na koniec troszkę tu zasłoniłem linię cięcia, ale brakło mi już zasięgu ręki, żeby <clears throat> to naraz przeciąć. No jak widać, blat przecięty. Nawet fajnie to wyszło. Oczywiście teraz tnąc ten blat znalazłem już pewną, pewien minus kolejny, a w zasadzie usprawnienie, które można wprowadzić, czyli blat jest dosyć śliski. Fajnie by było tutaj od spodu po prostu zamontować jakieś może takie gumowe kółeczka specjalne, które by zapobiegały ślizganiu się tej szyny na materiale i byłoby super. No dobra, i teraz tak, jaki jest minus tej prowadnicy, bo jest jeden duży, który dla niektórych fakt może w ogóle ją deklasować. Czyli yy, chodzi o to, że ona zabiera nam głębokość cięcia tak naprawdę, ponieważ taka grubość, jaką sobie zrobimy, taką grubość sklejki, jaką zastosujemy, no to o tyle nam maleje zdolność cięcia, głębokość. Czyli na przykład jeżeli tutaj mam sklejkę, no to jest gruba chyba osiemnastka, no to niestety o tyle mniej jesteśmy w stanie przeciąć materiału. Przykładowo moja pilarka ma chyba sześćdziesiąt cztery milimetry, z tego co pamiętam, maksymalną głębokość cięcia, no to trzeba odjąć te osiemnaście milimetrów. Dlatego to jest osiemnastka, trochę chyba za duża. Ja bym polecał jednak tak gdzieś dwunastkę, będzie optymalnie. No ale ten blat ma cztery centymetry, wystarczyło. Także wiadomo, że wzdłuż raczej tniemy czy właśnie jakąś sklejkę, czy płytę O S B, czy właśnie jakieś blaty, no to jak się ma pilarkę z dosyć sporą tarczą, nie jest to aż taki duży minus. A kolejnym minusem jest oczywiście to, że taka szyna jest tylko do cięcia pod jednym kątem, czyli jeżeli wykonamy ją do cięcia pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, no to jest tylko do cięcia pod takim kątem. Jeżeli chcemy mieć szynę do cięcia pod kątem czterdziestu pięciu stopni chociażby, no to musimy sobie taką wykonać kolejny egzemplarz po prostu. Jeszcze taka uwaga może tego nadmiaru tych kątowników tutaj na początku i na końcu ja bym raczej nie obcinał. Fakt, niewygodnie będzie z tym przetrzymywać tą, tą szynę i tutaj no, można się zahaczyć ubraniem, ale można sobie wyszlifować delikatnie, ponieważ łatwiej jest przykładać pilarkę, gdy mamy ten nadmiar, bo już tutaj od początku fajnie nam blokuje i trzyma pilarkę. Inaczej gdybyśmy to obcięli, to tutaj moglibyśmy na początku lekko mogła nam uciec pilarka i wtedy byśmy już popsuli cięcie. Także ja polecam sobie taki delikatny nadmiar zostawić. No i to by było w zasadzie tyle. Tak jak mówiłem, za pomocą w zasadzie dwóch elektronarzędzi można wykonać taką podstawową szynę, która zawsze gdzieś tam się w warsztacie majsterkowicza może przydać. Zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.